W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu, uciekam się do Ciebie. Najświętsza Maryjo, dopomóż mi. Święty Ekspedycie, Ty, który odważnie otworzyłeś swoje serce na łaskę Bożą i odparłeś pokusę zwlekania z oddaniem się Bogu, dopomóż mi nie odkładać na jutro tego, co mam uczynić dzisiaj z miłości do Chrystusa. Wspomóż mnie z nieba w walce z wszelkimi słabościami i pokusami, mocą jakiej udziela Jezus. Obym był gorliwy, odważny i sumienny w służbie Panu i nie trwożył się chwili próby. Tobie, który jesteś patronem w pilnych sprawach, przedstawiam moją prośbę. Przede wszystkim proszę Cię jednak o wstawiennictwo, abym wytrwał w wierze i dotarł do bram nieba, gdzie zaznam wiecznej radości z Chrystusem, Najświętszą Panną, aniołami i świętymi. Amen.